Witajcie serdecznie, przyjechał do nas Wojtek z... z kurczę, z Zembrzyc, <laughs> Zembrzyce, tak?
Zembrzyce.
Alfa Romeo tutaj jest, to jest ta z tym dziurawym progiem, która nie przeszła testu długopisu. Teraz już wygląda zupełnie inaczej, jest czarna i jest z takimi delikatnymi różowymi, tak? Różowe chciałeś wstawki?
Różowe, tak.
Różowe, no Wojtek lubi różowe, więc ma różową Alfę z czarnymi, z czarną bazą. Także odsłaniamy, Wojtku, nie będę cię trzymał w niepewności. Zapraszam serdecznie. Pokaż nam twój samochód. Jak ten róż ci się podoba?
No powiem, że jest zajebisty.
<laughs> Może być?
No nie spodziewałem się takiego różowego.
Tak jest. Tutaj są wstawki srebrne, oczywiście sobie jaja robię z tym różem. Są wstawki z tej strony, z tej strony, żeby było dynamicznie. Zobaczcie, jakie te linie są cięte, piękne, podłużne, żeby było fajnie, tak agresywnie, trochę z pazurem. Dupka została czarna, z wstawkami takimi delik- delikatnymi, szarymi. To w słońcu będzie widać bardziej yy, wyraźnie. Jest Franek Mysza, bo musi być. Podoba się?
Musi być. No jak dla mnie zajebiście.
Zajebiście. No to żółwik. Także co? Do zobaczenia u Franusia. Yo!